Witam Was serdecznie w kolejnej części czytania książki Rób to, co działa, mojego autorstwa. Dzisiaj fragment pod tytułem Filip. Filip. Od dwóch lat dieta niskowęglowodanowa nie była nam obca. Dużo o niej słyszeliśmy, czytaliśmy. Ja sama zaczęłam ją praktykować. Całkowicie zmieniłam styl żywieniowy. Dzieciom ograniczyłam słodycze. Zaczęłam używać zamienników. czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku u naszego dziesięcioletniego syna została zdiagnozowana cukrzyca typu pierwszego. Szok. C T jeden znałam tylko z nazwy. Wiedząc, że cukrzyca typu drugiego, że cukrzycę typu drugiego można wycofać dietą, pomyślałam, że z tą będzie podobna. Podobnie. Niestety tak nie jest. Syn trafił do szpitala z kwasicą ketonową. trzydzieści dwie godziny leżał pod kroplówkami. Po tym czasie zabrali nas na normalną salę, gdzie sami uczyliśmy się, jak funkcjonować z cukrzycą. Co można jeść, a czego powinniśmy unikać, jak obsługiwać glukometr, pen i inne narzędzia potrzebne przy tej chorobie. Chodziłam na specjalne szkolenia, na których pokazywano, jak reagować przy hipo i hiperglikemii. Miałam też szkolenia z dietetykiem, które doprowadzały mnie do totalnej frustracji, ponieważ wpajano nam, że węglowodany są potrzebne do życia. Ponieważ posiadam wiedzę na temat terapeutycznego ograniczania węglowodanów, na jednym ze szkoleń powiedziałam, że dietetyk mija się z prawdą, jednak zostałam szybko uciszona. Przestałam się odzywać. Ja i tak wiedziałam swoje. W szpitalu między godziną ósmą a dwudziestą trzydzieści co dwie i pół godziny podawano dzieciom posiłki. Mój sen, syn części z nich nie jadł. Zamiast przyniesionego przez personel jabłka dostawał ode mnie borówki. Kiedy miał dostać słodzony jogurt, podawałam mu naturalny. Dzieciom z cukrzycą typu pierwszego podawano drożdżówki z kruszonką i lukrem. Jak można cukrzykowi podawać takie jedzenie? W szpitalu panowała zasada jedz ile chcesz, tylko wstrzykuj sobie końskie dawki insuliny.
Jeszcze w szpitalu mąż przeszukał internet i trafił na jeden z filmików pana Łukasza. Kiedy wróciliśmy do domu, zaczęliśmy oprócz insulinoterapii stosować dietę niskowęglowodanową. Okazało się, że po zmianie diety szpitalne wytyczne dotyczące obliczania dawek insuliny doposiłkowej powodowały bardzo mocne spadki glikemii. Wtedy odezwałam się do pana Łukasza. On konkretnie podpowiedział, gdzie na swoim blogu oraz w książce protokół doktora Bernsteina znaleźć odpowiedzi na nasz problem z niestabilnymi cukrami. Dzięki wiedzy pana Łukasza udało nam się zapanować nad cukrami syna, które po wyjściu ze szpitala doprowadzały nas do ogromnego stresu. Dzięki diecie jesteśmy spokojni, że nie będzie nagłych skoków i spadków. Syn jest w remisji. Z insuliny bazowej zeszliśmy z dziesięciu do dwóch jednostek w ciągu pierwszego tygodnia stosowania diety. I tutaj właśnie mała dygresja albo mój komentarz. Właśnie to zależy od tego, jak wysoki jest C-peptyd. Przeważnie robią to badanie po przyjęciu na oddział i to jest dosyć istotne badanie, w połączeniu oczywiście z tym, czy był, był mierzony przed posiłkiem, czy po posiłku i jaka była też glukoza w tym samym momencie pomiaru. Także to jest w stanie nam powiedzieć, jak, jak mocno jest zniszczona trzustka, ile jeszcze jest w stanie wydzielić insuliny, ten C-peptyd. I tak jak tutaj widzimy, w ciągu tygodnia z dziesięciu jednostek insuliny bazowej do dwóch jednostek, zejście tak mocne oznacza, że, tej, że ta trzustka jeszcze nie została całkowicie zniszczona, jeszcze całkiem sporo jej zostało. No i to jest jak, naj, to jest jak najbardziej korzystne, żeby, żeby po prostu dietą próbować schodzić z ilości wstrzykiwanej insuliny. No i też, bo po prostu nie ma sensu przeinsulinowywać pacjenta i też insulina, jak mówi Bernstein, czy pisze w swojej książce i mówi w teleseminariach, ona nie jest, ta wstrzykiwana też nie jest obojętna dla organizmu i też organizm wytwarza przeciwko, przeciwciała przeciwko insulinie wstrzykiwanej. No dobrze. Insulina doposiłkowa prawie wcale niepotrzebna. Syn dobrze znosi taką dietę. Już wcześniej był do niej przyzwyczajony, bo jak wspomniałam na początku, już przed diagnozą ograniczyliśmy w domu spożycie węglowodanów. Tradycyjne słodycze poszły całkowicie w odstawkę. Czasem, ale rzadko, wprowadzamy zamienniki słodkiego. Nie chcieliśmy z mężem odstawić Filipa całkowicie od węgli. Wiedzieliśmy, że psychicznie nie jest na to gotowy. Przychodzi czasem bunty. Syn uwielbia owoce, więc pozwoliliśmy na te z niskim indeksem glikemicznym, do czego podajemy małe dawki insuliny doposiłkowej. Dobrze wymierzone dawki nie powodowały wyskoków glikemii.
I tutaj też taki komentarz, to też tak nie jest do końca, jeśli ktoś ma dosyć sporo jeszcze własnej insuliny, to czy ta trzustka jeszcze po prostu pracuje, dosyć, dosyć tam pracuje, to ta trzustka będzie wygładzała i wypłaszczała wykresy i, i jest o wiele łatwiej. Wiadomo, wstrzykiwanie tej insuliny i im się, rodzicom się wydaje, że pokrywają te, te posiłki owocowe, te posiłki owocowe dobrze pokrywają insuliną wstrzykiwaną, ale to nie jest prawda. Ta trzustka, która jeszcze działa, bardzo, bardzo ułatwia pokrywanie owoców, dlatego że jak już całkiem się wykończy trzustkę i się pokrywa owoce insuliną doposiłkową, to bardzo często to jest loteria, to jest absolutna loteria. Czasami się uda, a czasami się nie uda, dlatego że po prostu ten cukier się różnie wchłania. Więc to jest po prostu też trochę tak, że nie widzimy tego, jak mocno pracuje, pracują resztki naszej trzustki. Mówię o osobach chorych na cukrzycę typu pierwszego. Dość szybko zauważyliśmy, że insulina bazowa nie pokrywała całego dnia. Gdy jednak zwiększyliśmy jej dawkę, okazywało się, że syn w nocy doświadczał spadków cukru, a w ciągu dnia doświadczał ich wzrostów. Zastosowałam według protokołu podział insuliny bazowej na dwie dawki, rano, wieczorem, i w ten sposób poradziliśmy sobie z problemem. Taki efekt dodatkowo nas uspokoił, ponieważ okazało się, że nie będzie musiał podawać sobie insuliny w szkole. Insulina, którą dostaliśmy ze szpitala, bardzo mocno obniżała mu cukier. To jest typowe właśnie dla dzieci świeżo po diagnozie, że ta insulina, która jest komercyjnie dostępna, jest dla tych osób młodych czy świeżo zdiagnozowanych zbyt silna. I to oznacza, że jedna jednostka takiej insuliny doposiłkowej, analogowej potrafi, potrafi obniżać cukier o sto, o dwieście, o dwieście pięćdziesiąt miligramów na decylitr. Istnieją insuliny, które można rozcieńczać solą fizjologiczną albo e, rozcieńczalnikiem, ale na przykład Fiasp nie, nie jest taką insuliną. Fiasp nie, nie można podobno, e, znaczy według, e, według medycznych dokumentów, dokumentacji nie, nie można go rozcieńczać, ale takie insuliny jak Humalog czy Novorapid można. Obecnie syn dostaje dwie i pół jednostki insuliny bazowej wieczorem i trzy jednostki rano.
insuliny Levemir, a insulinę doposiłkową otrzymuje w rzadkich przypadkach. Jest to pół jednostki Novorapid i ewentualnie za jakiś czas kolejne pół jednostki. Gdy obliczaliśmy według zaleceń szpitalnych dawki insuliny Novorapid na dany posiłek i wstrzykiwaliśmy ją tak, jak nas uczono, to zawsze kończyło się to ostrym spadkiem cukru i złym samopoczuciem dziecka. Musi tak być, dlatego że zupełnie inne, inna jest wchłanialność węglowodanów, a zupełnie inna jest wchłanialność innych posiłków bogato białkowych czy białkowo-tłuszczowych. Także zupełnie in, inne są przeliczniki, że tak powiem, o ile można to w ogóle mówić o jakimkolwiek przeliczaniu tych węglowodanów, bo to i tak się nie sprawdza. Ale, ale tak, wtedy jeżeli się przejdzie na protokół, to korzystanie z tych przeliczników, które zostały podane w szpitalu, zawsze będą się kończyć ostrymi niedocukrzeniami. Według zaleceń doktora Bernsteina mała dawka, małe prawdopodobieństwo błędu. I to jest prawda, przetestowane na skórze mojego syna. Kolejnym szokiem dla nas były wyskoki cukru spowodowane nie jedzeniem, ale wysiłkiem fizycznym. Dla nas było to niepojęte. Uczono nas w szpitalu, że wysiłek fizyczny zaczynamy z cukrem minimum sto sześćdziesiąt, bo szybko spadnie. Filip zaczynał W F z cukrem siedemdziesiąt, a kończył sto osiemdziesiąt do dwieście dwadzieścia. Znów dzięki wiedzy pana Łukasza dowiedziałam się, że na cukry może wpływać wyskok adrenaliny, w nawiasie rywalizacja sportowa, która jest odpowiedzialna za podwyższoną glikemię i u syna to się sprawdza. Dodam, że ostatnio byłam na wizycie kontrolnej i zapytałam panią doktor, czy może mi wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje. Odpowiedziała, że widocznie taki dziwny przypadek i czasem emocje i wiele innych czynników na, ma wpływ na wyskoki cukrów. Koniec odpowiedzi. Jedno zdanie. Zostawiłam to bez komentarza. Szczególnie, że pan Łukasz opisał mi już zachodzący mechanizm i podsunął również pomysł, jak z tym walczyć. Dzięki jego grupie na mediach społecznościowych również dowiedziałam się o kolejnym sposobie poradzenia sobie z takimi wyrzutami adrenaliny. Wiadomo, metoda prób i błędów, ale kto nie próbuje, ten nic nie osiągnie. Metod jest wiele. Jedna metoda to jest metoda stosowana przez doktora Bernsteina, który zapisuje mikrodawki beta-blokera o nazwie propranolol. To nie jest lek najnowszej generacji, ale on po prostu działa. On przepisuje pięć miligramów pół godziny przed wysiłkiem dla dzieci, a dla dorosłych dziesięć miligramów przed wysiłkiem takim, no rywalizacją sportową, bo chodzi po prostu o adrenalinę, więc to może być w przypadku osoby dorosłej to może być występ jakiś publiczny, egzamin na prawo jazdy i tak dalej. A takimi sposobami naturalnymi to jest na przykład L-teanina, ale o tym też będzie w książce dalej. Nam zależało, żeby cukry były w normie, żeby nie było huśtawek nastroju i złego samopoczucia. Tak jak mówi doktor Bernstein, cukrzyca to choroba, na którą nie ma lekarstwa, ale jest sposób. I ten sposób pokazał nam pan Łukasz. Jesteśmy na początku choroby. Cztery miesiące po diagnozie, żadnych badań jeszcze nie robiliśmy i nie mamy porównania. Protokół stosujemy na ile potrafimy, na pewno nie jest to na sto procent. Nie mamy insuliny ludzkiej. Mimo to glikemia jest dość stabilna u syna, co nas satysfakcjonuje. Tak jak wspomniałam, syn czasem się buntuje i, i zje coś wysokowęglowodanowego. Coraz mniej jest jednak takich sytuacji, bo jak mówi, zjedzenie bułki nie jest tego warte. Samo odczuwa, że jedzenie węgli połączone z insuliną to wyskok cukru, złe samopoczucie, złe samopoczucie i później nagły spadek. Widzimy, że sam rozumie zachodzące mechanizmy w jego organizmie i świadomie rezygnuje z szybko wchłanialnych węglowodanów, co nas bardzo cieszy. Chcemy, żeby to była jego decyzja, nie chcemy mu rygorystycznie zabraniać czy nakazywać. Gdy je produkty zgodne z protokołem nie dojada, ma siłę na zabawę i aktywność fizyczną, jest uśmiechniętym, radosnym chłopcem, który jest w ostatniej fazie akceptacji choroby. Czuje się bardzo dobrze. Wiemy, że jesteśmy w trakcie lekcji życia, która będzie jeszcze bardzo długo trwać. Cały czas się uczymy i dużo wiedzy jeszcze przed nami, ale mamy super nauczyciela. Wierzę, że syn całkowicie zaakceptuje chorobę i z protokołem będzie przemierzał swoje życie, bo to jedyne właściwe, zdrowe rozwiązanie. Z całego serca jeszcze raz dziękuję panu Łukaszowi za pokazanie nam drogi, którą cukrzyk powinien zmierzać, aby pięknie, długo żył. To, co pan robi, jest wielką, nieocenioną wartością. Monika i Paweł. Chciałem po prostu jeszcze tylko, może zwrócę uwagę na, na ten akt, aspekt psychologiczny, a mianowicie oczywiście jak najbardziej z, z, zmuszanie dziecka do czegokolwiek jest, no chyba nie jest najlepszym sposobem na to, żeby kogoś no, w jakąś stronę, że tak powiem, popchnąć, ale Ale też no, ta choroba jest na tyle specyficzna, że bardzo często objawia się w bardzo młodym wieku i, i czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Także uważam, że jak, jeżeli słuchają mnie jacyś rodzice, to, to warto jest pokazywać dobry przykład dziecku, warto jest tłumaczyć, dlaczego coś jest lepsze, a coś jest gorsze, ale nic na siłę. Zmuszanie przeważnie ma efekt odwrotny od, od zamierzonego. No i tak, no, czasami po prostu musi się zadarzyć, wydarzyć jakaś jeszcze większa krzywda, żeby ktoś po prostu zrozumiał swoje błędy w postępowaniu. No niestety niektórzy muszą się nauczyć na własnych błędach i na własnym cierpieniu. Dobrze, zapraszam serdecznie jeszcze raz do tego, żeby odwiedzić stronę sposób na cukrzycę kropka p l, żeby kupić moją książkę pod tytułem Rób to, co działa. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Hej.